Cześć wszystkim, witajcie na kanale Kofeinowa Mowa. Ja jestem Malwina.
Ja jestem Tomek, witam Was.
I w dzisiejszym odcinku będzie taka luźna pogadanka o mowie przy dobrej kawie, zacnym towarzystwie. Dzisiejszy odcinek niesie za sobą pewną intencję. Chcemy Wam uświadomić, jak mowa jest ważna, jaką ma dużą wartość. Zapraszamy do oglądania.
osiemnasta piętnaście musimy być. Trzymajcie kciuki, będzie dobrze.
Ja sobie Przepięknie, ja sobie pomyślałam,
Świetnie mówisz.
Dziękuję.
Że to nie tylko osoby jąkające, ale w ogóle nam wszystkim przydałby się taki spokój, taka rozwaga w, w wypowiadaniu się.
Oraz Malwina Ossowska i Sylwia Żelazny, uczennice Szkoły Nowej Mowy. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Czekaj. No to koniec, nie?
Jesteśmy młodymi osobami, ale z wielkimi ambicjami.
Wybiła ósma.
Wy, wybiła ósma! Z tego względu, że wybiła ósma, a czas na pierwsze pytanie. Tom, jaką rolę mowa odgrywa w Twoim życiu?
Mowa odgrywa bardzo znaczącą rolę w moim życiu, z tego względu, że każdy z nas posługuje się tym narzędziem, który jest jakże nasza mowa. Mowa może być dobra, może być zła, możemy używać w niej skrajnych emocji, które będą zupełnie mogły niszczyć relacje między ludźmi, a możemy po prostu używać jej świadomie, świadomie dobierać emocje do sytuacji, w której będziemy się po prostu odnajdywać. Czyli jako ja, jako negocjator, muszę specjalnie dobierać też stan emocjonalny zgodny z tym, czego też oczekuje ode mnie drugi odbiorca. To nie jest tak, że ja dobieram maskę do rozmowy, tylko po prostu, żeby rozmawiać z drugim człowiekiem, trzeba nadawać na podobnych falach. To tak jakby człowiek chciał rozmawiać spokojny z człowiekiem, który jest w stanie emocjonalnym uniesienia, na przykład agresji. Ciężko się skomunikować w tym stanie. Jeżeli nadajemy na tych samych falach, to też jesteśmy w stanie wpływać na drugiego odbiorcę. Co jest, jakby nie było, bardzo ważną rolę odgrywa w moim życiu mowa.
Mhm, dokładnie tak. Mowa gra w życiu pierwsze skrzypce, więc jest ona niesamowicie ważna, ponieważ chcąc nie chcąc używamy jej w każdej sytuacji. Kolejne pytanie, w czym pomaga Ci mowa? Co Ci ułatwia?
Czy mi pomaga mowa? Tak naprawdę mowa pomaga we wszystkim, bo to nie można powiedzieć, że ona ułatwia jeden element. Ona tak naprawdę dopełnia każdy, każdy element mojego życia, bo posługując się mową, tak naprawdę jesteśmy w stanie wiele rzeczy załatwić.
Od, przez, od chociażby wizyty u lekarza możemy ją umówić na następny dzień, tylko możemy to zrobić umiejętnie, a może ktoś nas po prostu odesłać z kwitkiem na, na, na przykład na następny tydzień. Pytanie, jak my pokierujemy rozmową, jest istotna, więc ona odgrywa kluczową u mnie rolę.
Mhm. Ja mogę również się solidaryzować z Tomkiem, ponieważ z tego względu, iż jestem uczniem, no to ułatwia mi wiele kontaktów nie tylko z rówieśnikami, ale też z nauczycielami. Na co dzień również bardzo dużo mówię, więc ułatwia mi to bardzo wiele spraw. Kolejne pytanie, takie dosyć już trudniejsze, ale takie no, ogólne, tak? Co możemy dzięki <laughs> niej zyskać?
Dzięki mowie.
Dzięki mowie.
O, to jest bardzo ciekawe pytanie, bo dzięki mowie możemy zyskać nie tylko e, przyjaciół, znajomych, ale możemy też budować relacje. Na pewno każdy z Was się spotykał z taką sytuacją, że możemy powiedzieć: o, ta dwójka osób do siebie pasuje idealnie, ci się ciągle gryzą i kłócą. Z czego to wynika? Po prostu z błędnej komunikacji. Jeżeli ktoś jest nastawiony na stanowisko, to też wychodzi po prostu z, ne- z negocjacji. Jeżeli ktoś opiera się i staje twardo na swoim stanowisku, to tak naprawdę ciężko dojść do porozumienia. Więc no, odgrywa bardzo ważną rolę też.
Mhm.
Można wiele zyskać e, przede wszystkim na komunikacji, a jak ona jest dobrze dobrana do odbiorcy, to naprawdę jesteście daleko, ale to daleko do przodu.
Mhm. Teraz znowu trudne pytanie, ale niezmiernie ciekawe. <laughs> Co za odmiana, co za odmiana trudne dla nas.
Trudne? <laughs>
Nie. Y, Czy sposób, w jaki mówimy, może decydować o tym, jak patrzą na nas inni?
Jak mówimy.
Jak mówimy, w jaki sposób?
Chodzi ci o mowę werbalną i niewerbalną?
Werbalną raczej.
Okej, w jaki sposób my mówimy? Oczywiście to ma duże znaczenie. Możemy powiedzieć e, gdzieś to jedno słowo w dziesięć, dziesięć innych kontekstach może być odebrane, może być, możemy na przykład podać taki przykład. Na pewno. Na pewno? I to każda intonacja dobierana jest jakimś... E, to, co my użyjemy, użyjemy werbalnie, to jest odbierane świadomie, a intonacja jest odbierana podświadomie, czyli my już dobieramy do tego, co nasz umysł nam da, czyli na pewno to od razu pyta, mózg nam podsuwa tam pytanie na sam koniec i żebyśmy się ustosunkowali do tego, co zostało powiedziane. Więc no, po prostu mowa jest kluczowa w tym sensie, że do, to, jak my mówimy, może być znaczące. Znaczącą różnicą, bo możemy być odebrani, tak jak ja wcześniej, sarkastycznie.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> A mowy sarkastycznej nie używałem, ale to po prostu był mój błąd, no nie?
No, tak. No. Tak. Mhm.
Więc e, tak, dokładnie.
Intonacja w ogóle.
I to po prostu może wynikać potem, błędna interpretacja może prowadzić do takich, można trochę pojąć, do burzenia mostów, bo my coś powie...
Mhm. Tak. Mhm. No.
No, taki przykład, no nie?
Mhm.
Że to jest nasze pierwsze spotkanie i zostało coś źle powiedziane, ty to źle odebrałaś, to to pierwsze wrażenie od razu rujnuje, no nie?
Mhm.
I ciężej zbudować ten, tą nić porozumienia, ten most, który tak naprawdę by był fundamentem na przykład do świetnej relacji, no nie?
Mhm.
Do po prostu do prowadzenia, nie wiem, biznesów, do znajomości, czegokolwiek.
Mhm. Jak widzicie, ten temat jest, jak słyszycie, ten temat jest dosyć obszerny, więc na ten temat będzie szerszy już odcinek. Nie martwcie się o to. Kolejne pytanie. Jakie codzienne czynności byłyby niemożliwe, gdybyś nie miał płynnej mowy, taką jak teraz operujesz?
No, płynną mowę da się wypracować. To nie jest kwestia tego, że...
Mm, tak, ale chodzi mi tutaj na przykład. Ja jeszcze <laughs> musiałam postawić szklankę. Ja jeszcze trzy lata temu nie miałam tej płynnej mowy i nie operowałam nią tak jak teraz.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wyobraź sobie, że jesteś w takim momencie, gdzie te słowa nie wychodzą ci gładko z ust, tylko jest
Nie, nie tylko potrafię sobie to wyobrazić, bo taki stan miałem.
tak, o, o, no właśnie.
O! O!
Mhm.
Bo to jest bardzo ciekawe, bo ja na samym początku nie operowałem płynnie mową, nie potrafiłem się posługiwać słowami w taki sposób, jak teraz to robię.
O. Mhm.
To się zaczynało tak naprawdę od wypracowania mojej strefy komfortu. Bo strefa komfortu, jak kiedyś wspominałem, to jest piękna strefa, w której giną nasze marzenia. I to tak samo można skonstruować do mowy. Jeżeli my nie, nie poszerzamy tej strefy komfortu, nie komunikujemy się na zewnątrz w gronie dużych osób nieznajomych, czy pojedynczo do osoby nieznajomej, tak naprawdę nie budujemy pewności naszego słowa. Jeżeli nie budujemy pewności słowa, to automatycznie ciężej nam wypowiedzieć wiele rzeczy. A jeżeli byśmy nie posługiwali się płynną mową, to naprawdę tracimy wiele, bo komunikacja płynna dodaje nam masę kompetencji. Unikanie e, e, takich, e, jakby to powiedzieć, jęków namysłu jest e, znacząca. Bo jeżeli człowiek używa takich jęków, no to po prostu gdzieś to tak umyka, odbiera po prostu koncentrację naszej, naszego rozmówcy na, tak, na takie dziwne elementy, które go rozpraszają. A to my jesteśmy tą osobą, która komunikuje.
Czyli zobaczcie, jak ważna jest ta płynna mowa, ile możemy stracić, kiedy jej nie mamy. Ja jestem osobą, która jeszcze trzy lata temu nie mogłaby się wypowiedzieć tak jak teraz. I ile straciłam przez te Około osiem dziewięć lat. Masę rzeczy. Obejrzyjcie sobie nasze odcinki z Sylwią, ale i nie tylko, bo tam o tym mówimy cały czas, co też daje innym do zrozumienia, jak ta płynna mowa jest niesamowicie ważna.
Można się tak wtrącić, że tak naprawdę ona pomaga nam się rozwijać, bo przechodząc chociażby na, może dla niektórych to nie będzie bardzo ważne, ale tak stricte już zawodowo, przyszłościowo, to wyobraźcie sobie sytuację. Chcecie kogoś zatrudnić i przychodzi do was osoba, która ma bardzo trudną barierę w komunikacji. Ciężko wam się z nią porozumieć, więc automatycznie uznajecie, że ciężko będzie w ogóle będzie wam współpracować z taką osobą. A teraz przychodzi do was osoba mniej kompetentna, ale za to posiada po prostu fenomenalny dar komunikacji i ty da- zdajesz sobie sprawę z tego, że będziesz w stanie z nią się dogadać, a nawet podnieść jej kompetencje, co za czym idzie, po prostu nie będziesz musiał angażować tyle siły w komunikację. Dla ciebie to będzie wygodne. Więc tracicie masę, jeżeli nie komunikujecie się płynnie.
Dokładnie tak. Tomek, jesteś z zawodu negocjatorem i uważam, że chcąc nie chcąc jest to również bardzo ważny trening mowy. Ty trenujesz tą mowę, bo masz do czynienia z różnymi osobami, zwracasz uwagę na to, jak mówisz.
Mhm. Mhm.
I teraz chciałabym Ci zadać takie pytanie. Jak taki trening mowy, nawet dla osoby, która nie miała blokad w mowie, jest ważny? Czy jest on w ogóle ważny? Co, jaką rolę on odgrywa?
Trening?
Tak, bo to jest moja interpretacja. Ja uważam, że praca Tomka to jest trening. Tak uważam.
Wiesz, codzienne posługiwanie się słowami to jest trening.
Tak.
Codzienna komunikacja to jest trening.
Tak.
A.
Natomiast, mm, przepraszam, że ci przerwę, natomiast yy, chodzi mi tu bardziej nie o taki trening, że wypowiadanie słów do osób, które znamy, ponieważ ty tych osób no nie znasz tak prywatnie.
No nie.
No właśnie, więc to jest też wyzwanie. Ty mówisz do osoby, której nie znasz, więc to jest wyzwanie, a nie jakbyś na przykład mówił do osoby, którą znasz prywatnie.
Zgadza się, właśnie miałem do tego nawiązać w dalszej części, bo chodziło mi bardziej w kontekście takim, że to, jak my wypowiadamy, to jest jedno, ale czy my zwracamy uwagę na to, co my wypowiadamy, jak my wypowiadamy, to już zupełnie inna bajka, bo możemy komunikować się przez całe życie, możemy przez całe życie to robić beznadziejnie, bo w ogóle nie zwracamy uwagi na to, jak my się komunikujemy.
Mm.
A do tego dochodzą elementy składowe, jak druga osoba nas odbiera, czy widzimy, że ona po prostu gdzieś ucieka wzrokiem, czy noga jej chodzi już w stronę wyjścia, że coś jest nie tak, że jest znudzona. Jest na to składa się wiele elementów, które gdzieś człowiek musi analizować na każdym etapie, bo mając dużą transakcję przed oczami, że trzeba faktycznie pewne rzeczy sfinalizować, nie da się po prostu tego jakoś pominąć, bo to są ważne elementy, że człowiek po prostu jest znudzony, tu na przykład temperatura zbyt wysoka, więc też automatycznie człowiek pięć minut będzie dla niego jak trzydzieści minut.
Mhm.
<laughs>
<laughs> No.
Więc o, o to chodzi, że po prostu jest wiele elementów, na które warto zwrócić uwagę, chociaż już przed samym, samą, komu-, samą rozmową z drugim człowiekiem.
Mhm. Mhm.
No tutaj jest bardzo ważne to.
Dokładnie tak. Także mam nadzieję, że tym odcinkiem uświadomiliśmy Wam, jak mowa jest ważna, jak płynna mowa jest ważna i co możecie stracić, nie mając jej. Także ja, Tomek, bardzo Ci dziękuję, że wystąpiłeś w dzisiejszym odcinku. Stuknijmy się. Mam pusty ten, ale trudno, <laughs> nieważne, napiję się wody. No i co? Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. <laughs> Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Pamiętajcie, że widzimy się za tydzień w godzinach wieczornych. Tomku, coś jeszcze dodasz? Jak Ci się podobało? Jakie masz odczucia?
Jakie ja mam odczucia? Bardzo pozytywne, bo to komunikacja jest elementem składowym naszego życia, no nie? Nie da się jej wykluczyć, bo ciężko, żebyśmy, nie wiem, przychodzili do domu i zamiast komunikować się słowami, masowali się po brzuchu, że jesteśmy głodni, albo że, że głowa nas boli, to będziemy tak ska... No, no, wiele rzeczy wypowiadamy.
Mhm.
To, jak my mówimy, ma znaczenie ogromne. Więc jeżeli chcemy w życiu mieć przysłowiową kierownicę na tym, jak ten tor jazdy wygląda, no to warto by było się posługiwać odpowiednią komunikacją. W kontekście odpowiednią, żebyśmy na nią zwracali, a nie, że jest jakiś schemat odpowiedniej komunikacji.
Mm.
Po prostu myślcie nad tym, co pomówicie i w jaki sposób mówicie, i wtedy wszystko się w waszym życiu będzie zmieniać.
Mm. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie i widzimy się za tydzień. Pa!
Pa, pa!
<laughs> Fajnie!